Cześć. Kolejny miesiąc minął. Jak z bata strzelił. I już tym sposobem mamy kwiecień. Prawie dziesiąty. Co dzisiaj? Co dzisiaj? No dzisiaj e, trochę z meblami, czyli takiej już trochę innej pracy. Mm, będziemy pracować nad kuchnią. Poskładaliśmy większość szafek e, zamówionych z IKEI. Na projekcie to wygląda, wiecie, składać, wstawiać, wieszać, gotowe. A w rzeczywistości jest tak. Pierwszy, największy minus tego wszystkiego jest taki, że to jest szafka narożna. Ona tak ma być jak teraz. I po pierwsze ma być skrócona, ponieważ tu obok ma się zmieścić jeszcze zmywarka i taka szafka z szufladami. Pokażę Wam to na projekcie potem. I drugi niuans, jaki musimy tutaj okiełznać, to jest po prostu ta szafka musi dojść do ściany. A ona teraz tak nie za bardzo chce dojść do ściany. Tam mamy przyłącza, odpływ, cały ten pion. I dzisiejszy plan jest taki, żeby ogarnąć tą szafkę, żeby ją powycinać co trzeba, troszkę na dole, przesunąć tutaj to wzmocnienie. Zobaczymy, jak nie będzie pasowało, to je, ja je tu przesunę sobie, a później jak mi to do zlewu będzie przeszkadzało albo coś, to sobie będę myślał dalej. Ale na razie się tego pozbędę całkowicie, bo jak widzicie tutaj nawet, to znaczy najlepiej by było dorobić coś takiego szerszego. O, to jest teraz myśl. Najlepiej dorobić coś takiego szerszego by było. Takiego z, z jednego kawałka płyty, ale wiecie, yy, ale jakiego? Ale takiego na dwadzieścia centymetrów. Tutaj yy, wyciąć na plecy, bo w tej listwie jest wycięty taki rowek tutaj na plecy, że one się ładnie trzymają. Te plecy to też dobra historia, bo z tymi plecami co ja będę miał zrobić? Też je będzie trzeba w jakiś sposób wyciąć. Teraz mi przyszło jeszcze coś na myśl w ogóle. Najłatwiej by było wstawić tutaj wstawić tutaj płytę, wstawić tu kawałek płyty, albo przynajmniej listewki jakiejś takiej kantóweczki białej i tutaj to po prostu wyciąć.
Tutaj jakieś wzmocnienie jeszcze jedno zastosować, tak, żeby to się wszystko dobrze trzymało. No przyznam, że nie wiem, jak się do tego zabrać. A wiecie, co jest najgorsze? Że tutaj w mieszkaniu nie mam nic. No przywiozłem sobie ukośnicę i podstawowe narzędzia, prawda? A nie mam jakby... No nie mam materiału, żeby dorabiać takie kawałki jakieś brakujące, które mi tutaj brakuje, które może jakby łatwiej by to wszystko sprawiło, żeby to łatwiej wszystko siadło. Sam nie wiem. Przyznam wam, że jestem teraz troszkę sam się tak zastanawiam, jak do tego podejść. Czy to po prostu ciąć, czy to troszeczkę inaczej do tego podejść. Musiałbym chyba złożyć do tej szafki tutaj cokolwiek tu będzie, czy tu będą jakieś półki, czy ten kosz taki wysuwany narożny, ale tu chyba takie coś narożnego będzie wysuwane. Musiałbym to mieć tutaj, żeby tu zobaczyć, ile mi tutaj zostaje miejsca z tyłu i gdzie i jak ja to mogę wcisnąć. Będę z tym działał.
Może tak wam pokażę trochę aktualizacji, bo nie wiem, jak to te ujęcia wychodzą. Strasznie ciężko coś nagrywać, robiąc taki duży element w takim małym pomieszczeniu, jeszcze mając, wiecie, tu stelaż, tu jakieś sta szafki, tak, narzędzia, tu coś jeszcze zawadza. Tak to mniej więcej wychodzi. To zostało skrę-, skró-, przepraszam. Jeszcze raz. To zostało skrócone. To znaczy tak, to jest oryginalne yy, wykończenie. Dół został skrócony, został skręcony na czarne wkręty. Ym, co dalej? No, nóżki nam się przesuną, tak? Tutaj są ładnie przy tym, a tutaj będzie trochę odstawało, ale chyba te nóżki tu zamontuję po prostu i te tutaj i się nie będę przejmował. Albo wywiercę te dziury tutaj na te nóżki. Może wywiercę. Co dalej? No tutaj tył nam się w miarę dobrze złożył. Jest tu na równo. Tutaj jak widzicie troszkę wystaje to, a tutaj mamy tylko tyle, więc generalnie no wyostrz, no. Generalnie jest ok, tu jest ładnie na równo, tu jest ładnie na równo. Druga strona też prezentuje się nie najgorzej. Y Tutaj jest ok. I tutaj też myślę, że mi wyszło ok. Zostało tu do skręcenia ten dół. Tu na równo, a tu będzie wystawała leciutko, tak? Tu jest na równo, dobra. No i myślę, że nawet mi to się udało wszystko. Zostanie tu gdzieś wycięcie dziury jeszcze na, na ten pion, na to przyłącze, ale to też jeszcze sobie zaraz odrysuję. Myślę, że to dzisiaj jeszcze zrobię. To już wyżynarką, bez jakiegoś tam, wiecie, większego yy, udawania. Yy, co jeszcze? Co jeszcze? Yy, no i plecy dotnę. Ple- to znaczy plecy chyba zabiorę sobie do domu i w domu sobie dotnę. Albo dam stolarzowi, bo mam takiego znajomego stolarza na tym, bo to jest H D F-ka i ona lubi równo, jak jest coś krzywo, wiecie, jakby nawet jak tniecie to na, na pile stołowej i jak wam trochę gdzieś zejdzie, nie macie dużego na tyle blatu i się zaczepi, to się wszystko poszczępi. To z tym niby taka, wiecie, drobna rzecz, ale z tym trzeba uważać. Mm, także tutaj sobie jeszcze działam, skręcę sobie tutaj ten To tutaj mamy ładnie czterdzieści, więc ten front nam siądzie i myślę, że będzie o jeden krok bliżej do zakończenia. Ta deska tu nie może być, ponieważ tu będzie zlew, więc ona jest out. Musi stąd iść. <laughs> Ale przykręciłem ją, bo wszystko teraz mogłem jakoś manewrować tą szafką, prawda? Także chyba zrobię tak, że tutaj dorobię taką szeroką deskę, tu wytnę na pion, ale tutaj będę miał znowu taką wąską, żeby pasował zlew i bateria. Także tak myślę to zrobię, muszę sobie to pomierzyć i, i po prostu dotnę to w domu jakąś taką brzydką niestety, bo mam, nie mam białej płyty, mam ze starych mebli, więc ze starych mebli to zrobię. Tu mamy wymiar zachowany. Coś tam się winkle zgadzają, plecy też domierzę i dotnę.